Cześć, Papa's Cupcakeria To Go dwa, odcinek dziewiętnasty. W tym miesiącu tylko dwa odcinki, ale no w sumie nie jeden z Cupcakerii To Go się trafiły. Bo musiałem wybrać spośród wszystkich gierek, do których chcę dopisać więcej odcinków. Nie pytałem was o to, bo stwierdziłem, że sam już sobie to roz-, rozeznam, bo brałem głównie pod uwagę te serie, które mają najmniej odcinków, nie? Żeby tam dołożyć. Między innymi Cupcakeria ma mało odcinków, także upadła moim celem. Ja wybrałem, znaczy wybrałem tę Cupcakerię, żeby właśnie w niej więcej odcinków zrobić na ten sierpień. Także no, dobra, mamy dziewiętnasty dzień. Pewnie już oglądaliście nowy sposób na planowanie odcinków. Jest to losowanie kołem. To, co nie jest nowe. Natomiast nowe jest y, shorty. Shorty. Że to w formie shortów dostajecie ten plan odcinków. A według ankiety, ankiet w zasadzie, które porobiłem, nawet was to cieszy. Nawet wam się to podoba, że to nie jest takie zwykłe, no, puszczenie odcinka, tylko to jest, no, zrobienie odcinka w shortach, na części. Zobaczymy, jak mi to wyjdzie. Bo tak szukałem jakiegoś pomysłu, jak shorty robić. Chciałem jakieś shorty robić, ale no, no nie mam, mam innej tematyki na shorty. W ogóle żadnej nie mam. Jest po prostu plan odcinków w postaci ciętej. I miałem taki pomysł, żeby w sumie, nie wiem, no, e, robić wam, czy no, już macie przykład, nie, że to będzie losowanie. E, zobaczymy, jak długo się ten pomysł utrzyma, nie? Że to będzie losowanie takie, że jednego dnia puszczam losowanie odcinków na dwa dni. Nie? Akurat jak mamy, no, trzydzieści dni, a w zasadzie o kilka mniej. Hmm, kiepsko to wyszło. Chodzi mi o to, że tyle ile jest dni w miesiącu, to tyle odcinków mamy, odejmując oczywiście niedzielę i dni świąteczne, bo na te dni to nie losuję. No, ogólnie chodzi o to, że jak losuję, macie odcinek z losowania, to każdy dzień będzie osobny, na osobnym odcinku i będę chciał zrobić, wow, się nie przestawiłem na pod dzwonek. Będę chciał zrobić to tak.
Aby w terminie, kiedy ma być odcinkowy plan, część, fragment, to żeby wtedy wchodziły dwa odcinki. Na razie wszedł tylko jeden, żeby wam pokazać, jaki mam pomysł i zobaczyć waszą reakcję. Pozytywnie zareagowaliście w ankiecie, więc mogę kontynuować ten pomysł. <clears throat> Wiadomo, że zawsze są jakieś osoby, które zaznaczą inaczej niż wszyscy, ale to są pewnie takie osoby, które raczej się tylko popisują w ankietach. Jakby ktoś, no wiecie, był chętny, no to by zaznaczył rzeczywiście według e, swoich przemyśleń, no chyba że to były przemyślenia takie, że no jednak mi się to nie widzi, ale no jak jedna osoba mi tak zaznaczyła, to ja wiadomo, że przez jedną osobę nie będę rezygnował z pomysłu. Okej, czekolada i mięty. <clears throat> Dzisiejsze odcinki, tak jak na początku miesiąca, również są premierowane i live'owane, nie? Kolejność jest zachowana według planu odcinków, ale premierowane są Papaski to go, a live'owana szóstka innych odcinków, bo to są już, no to już nie są to go'y, więc mogę je live'ować, nie? Na telefonie. Nie mam jak. Niby jest tam możliwość zrobienia na żywo, ale nie mogę połączyć mm, programu do live'owania z gierką. Cofnij, ma być zielone. <clears throat> Czekolada, kokos i czekoladki, mięta, pianka z miętą, wow. Wyśrodkowałem, więc to nie było złe. U, dwa razy. Diano. <clears throat> Jedyny, który zamówił zielony mi jest zielone ciasto. Natomiast nikt mi nie zamówił koniczynki. No w zasadzie to ja dzisiejszego dnia tylko dwie foremki używam. Tylko dwie. I w zasadzie to tak jakby na przemian to było. Ale najwięcej jednak używałem tej włoskiej niż tej żółtej. Ok, to do wyrzucenia, to do wyrzucenia, to już jest dobre. Stawiałem wszystkie na mikrofale, bo jeżeli by coś przyszło z, no następne, to oznaczałoby, że to, co postawili na mikrofale, to jest do zamiany. Jednak kilka prób tam wysłałem, nie? Kilka prób, kilka takich, no, babeczek niepewnych. Okej. Posypka poszła bokiem. Nie tak to miało być. Z tym czekaniem poszło nie najlepiej. <clears throat> Ok, więc na ten miesiąc to by było na tyle, jeśli chodzi o odcinki z Cupcakeria To Go. By miało być dwa, no i to jest ten drugi. W przyszłości na pewno będą wieloodcinkowe, no, dni, wieloodcinkowe miesiące, nie? Z Cupcakery. O, dwa razy waf-, wafelek. No to będzie gwiazdka w ogóle? Będzie. No tak to zamówienie zostało pokre-, popsute przez tego wafelka. Jest ok. Do zobaczenia w kolejnych odcinkach.
Mamy S T P D i rank dwunasty. W co gramy? Spin and Sauce i spoko. Losujemy tym kołem. Tutaj jakby nie sięga ręką do koła, żeby kręcić, jak w papasach komputerowych. Chociaż nie, sięga. Sięga, ale trzeba mieć sprytne oko, żeby to dostrzec, bo on tak szybko machnie tą ręką na koło. Do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Cześć!